Wiecie co? Ja nie rozumiem tej pogody. Przecież tydzień temu była jeszcze zima, a dzisiaj są już prawie upały. No i stwierdziłam, że muszę trochę odgruzować moją garderobę i przerzucić się na ubranie nieco bardziej letnie. I właśnie znalazłam spódnicę. Znaczy, nie bójcie się, to nie będzie tak, że ja teraz yy, zamiast o sztuce, o, o jakimś tam rękodziele w grafice warsztatowej będę gadała o ciuchach, ale w sumie temat się łączy, więc dzisiaj, dzisiaj <laughs> wyjątkowo będzie o ubraniach. Znalazłam taką spódnicę, to jest jedna z moich ulubionych. Tak się ją zakłada. Widzicie? No, <laughs> nieważne. No i ja ją bardzo lubię. Uznałam, że byłaby idealna teraz na tą taką bardzo ciepło wiosenną porę roku. To znaczy, wiecie, o ile tak średniawo mam gdzie wychodzić, bo teraz wszyscy siedzie, siedzimy pozamykani w domach i, <laughs> i boimy się nawet spojrzeć na drugiego człowieka. No ale jednak jakby nie było, czasem, czasem mam potrzebę wyjścia, więc taka spódniczka byłaby spoko. Tylko że ja zauważyłam, że ona ma plamkę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj taką malutką. I prałam ją już tysiąc pięćset milionów razy, a ta plamka cały czas nie chce zejść, nie chce zniknąć. Nie wiem, z czego ona jest, nieważne. W każdym razie w spódnicy takiej chodzić nie mogę, a jest mi jej szkoda, bo ją bardzo lubię, a poza tym wiecie, teraz jest taki... No, wszyscy są tacy super eko i w ogóle i nie wyrzucają rzeczy z byle powodu, więc ja też nie będę. I pomyślałam, że muszę coś zrobić, żeby ta spódniczka znowu nadawała się do użytku. A oprócz tego w poprzednich film, pod poprzednimi wieloma licznymi filmami, kiedy przeglądałam właśnie wasze komentarze po to, żeby wyszukiwać pytania do Q and A, to zauważyłam, że najwięcej pytań jest tego, jak tworzyć grafiki na materiale. Czyli linoryt nadaje się do tego, by za jego pomocą odbijać właśnie jakieś wzory, jakieś grafiki, jakieś coś na tkaninie, na materiale. Więc stwierdziłam, że <laughs> połączę jakby przyjemne z pożytecznym, to znaczy spróbuję y, przywrócić tą moją spódniczkę do stanu takiego, żeby dało się w niej chodzić, a przy okazji y, przetestujemy wspólnie, czy właśnie linoryt y, na tkaninie można wychowy-, wy-, wychowywać, wykonywać. Czy fajnie on wygląda, a oprócz tego, czy farba, za pomocą którego ten linoryt się wykonuje, czy jest na tyle trwała i solidna, że nawet po praniu takie Takie grafiki no, nie ulegną jakiemuś tam zniszczeniu. Jeśli chodzi o sam wzór, to wymyśliłam, że taka spódniczka rozkloszowana, fajna, kurczę, widzicie wy to? O, nie widzicie. Że nadawałaby się do tego, żeby stworzyć na niej jakieś wzory takie bardziej ludowe. Nie wiem, myślę, że, że fajny pomysł, ocenicie to oczywiście sami na końcu. Natomiast ja właśnie już mówię, co będę dalej robić, bo wstęp i tak jest długi. Przygotuję sobie matrycę, która jakby nie będzie moim oryginalnym pomysłem, tylko będzie wzorem inspirowanym na jakichś typowych, ludowych motywach. No i później odbiję ten wzór na, na tym materiale, na tej spódnicy. Zanim, zanim już spódnicę będę używać, to oczywiście poczekam, aż wyschnie. Okej, zaczynam. Ja będę wykonywać linoryt. I to właśnie ten linoryt wykorzystam do tego, by wykonać za jego pomocą grafikę na mojej sukience. Dlatego jeżeli taki sposób, taka technika Was interesuje, to oczywiście zachęcam do tego, żebyście w przyszłości wypróbowali stworzenie własnego linorytu, który odbijecie na jakimś materiale, na przykład na, tak jak ja, na spódnicy. Najczęściej to chyba się odbija na t-shirtach, na koszulkach albo na torbach bawełnianych. Najpierw, jak widzieliście, musiałam wyciąć matrycę w linoleum. I właśnie to jest to podstawa linorytu. Kiedy już wzór będę miała wycięty w linoleum, to muszę jedynie nanieść farbę na tą matrycę. No i kiedy już ten cały wzór zostanie naniesiony, no w moim przypadku jest to dosyć skomplikowane, ponieważ ta cała spódnica ma dosyć dużą szerokość, a ja tą przygotowaną matrycę, czyli tą powiedzmy pieczątkę, za pomocą której odbijam ten wzór na materiale, bo w sumie linoryt jest swego rodzaju pieczątką, to mam dosyć niewielką i żeby odbić ten wzór regularnie na całej powierzchni sukienki, no to trochę mi to zajmie czasu i muszę się też kłopotać z tym, żeby na przykład w momencie, kiedy odbijam jakiś element kolejny, w jakimś kolejnym miejscu odbijam, odbijam dalszą część tej grafiki, no to muszę uważać na to, żeby te wzory, które wcześniej już zostały naniesione, a no wiadomo, jeszcze nie wyschły, żebym przypadkiem ich jakoś nie dotknęła, nie pobrudziła, żeby wszystko w końcowym etapie wyglądało naprawdę czysto, schludnie i estetycznie. No ale póki co daję radę, także nie jest źle. Kiedy już ten cały wzór jest gotowy, no to niestety nie mogę od razu ubrać mojej sukienki, ponieważ po prostu ta farba jest jeszcze mokra. Ja jestem bardzo zadowolona. Oczywiście to, czy Wam się podoba taki wzór, to jest no, kwestia indywidualnego gustu, natomiast co do samego sposobu wykonania grafiki na materiale, na ubraniu, to jest naprawdę super. Także ja z całą odpowiedzialnością mogę Wam polecić to, że jeżeli chcecie wykonać właśnie y, jakiś wzór, jakąś grafikę na swoim ubraniu, na materiale, czy to na spódniczce, tak jak ja, czy na bluzce, czy na czym tam sobie wymyślicie, to posłużenie się techniką linorytu jest naprawdę super pomysłem i to działa. I naprawdę wygląda bardzo estetycznie. Wiem też o tym, że jest trwałe. Ja już wcześniej wykonywałam takie odbitki na materiale, prałam je i, i naprawdę nie było żadnego problemu z ich jakością, trwałością. Natomiast żebyście nie myśleli, że może ściemniam, to obiecuję Wam, że za jakiś czas Wam pokażę, jak ta konkretnie spódnica wygląda już po, po praniu, a może nawet po kilku praniach. Czekajcie. Tak. Cieszę się, że odzyskałam tą spódniczkę, no bo będę mogła w niej teraz chodzić, a, a przedtem przez tą plamkę nie mogłam. Dobra, to jeszcze na koniec Wam tak jeszcze raz po kolei powiem, jak taką grafikę można zrobić, co jest potrzebne i jak najprościej się za to zabrać. Potrzebny Wam będzie kawałek linoleum. Takie linoleum wykorzystacie właśnie jako matrycę, czyli jako tą swoją bazę do pieczątki. Takie linoleum możecie kupić w lepiej zaopatrzonych sklepach plastycznych, albo też na przykład na Allegro, albo w sklepach z podłogami. <laughs> Oprócz tego potrzebować będziecie dłutko, najlepiej dwa dłutka, jedno w, w końcówce w kształcie literki U, drugie w końcówce w kształcie literki V i za pomocą tych dłutek ten wzór wasz wytniecie, jakiś tam, jaki sobie wymyślicie w tym linoleum. Potem potrzebny Wam będzie wałek, wałek gumowy, no i, i farba. Tak jak mówiłam, farba offsetowa, to znaczy może jakaś inna też się nadaje, natomiast z mojego doświadczenia wiem, że ta konkretnie na pewno Was nie zawiedzie i będzie dobra nawet w sytuacji, kiedy tę tą rzecz z materiału będziecie prać. Więc farba offsetowa. Farba offsetowa to jest taka farba drukarska, jaką się wykorzystuje na przykład do druku gazet. Więc ją też możecie zamówić przez internet. No, najłatwiej. Także jest to sposób taki typowo domowy, który tak naprawdę każdy z nas może wykonać bez potrzeby wykorzystywania jakichś specjalistycznych urządzeń. Jeżeli taki pomysł Wam się podoba, to oczywiście zachęcam do tego, żebyście samodzielnie wypróbowali technikę linorytu właśnie do tego, żeby wykonać grafikę na ubranie. Jeszcze raz Wam pokażę tą sukienkę, na koniec spódniczkę. Spódniczkę. Ja się bardzo z niej cieszę. Widzicie? Moim zdaniem jest super.
Tak. No to tyle. To dziękuję Wam bardzo. Jeżeli film Wam się podoba, jeżeli tego typu tematy Was interesują, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. No a oprócz tego, jeżeli napiszecie jakiś komentarz, to będzie mi niesamowicie miło. Dobra, to dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do następnego filmiku. Pa!